Witaj, drogi widzu. Taki krótki filmik o tym, jak, ile można zarobić i jak to wygląda. Otóż to dzisiejszy dzień, para dolar do jena. Jak to czytać od razu na początku? Jak widzisz, to są takie szlaczki. Te niebieskie to trady, transakcje, które otworzyłem z końcówką na niebiesko lub na czerwono. Na niebiesko zarobione, na czerwono stracone. W prawym górnym rogu widzisz sumę z dnia dzisiejszego. To to jest otwarta pozycja, którą teraz trzymam, ponieważ przygotowuję się do ruchu w górę, więc jak widzisz, cena się nie rusza z tego względu, że właśnie rynek się zamknął, więc zostawiłem tę pozycję, licząc na odbicie, na odbicie. Oczywiście ona jest zabezpieczona, więc jak rynek pójdzie w drugą stronę, no to niestety stracę, ale jakby strata jest częścią tradingu i tyle. Ważne jest, żeby zarabiać więcej, czy tam zyskiwać więcej niż się traci. A jak widzisz, rynek ruszył jeszcze, więc to dobrze, że ruszył, że dzięki temu jakby udowadnia, że to jest jakby ruchome, a nie, że coś przykleiłem sobie, żeby ładnie to wyglądało. Tak, czy Forex jest trudny? Forex relatywnie co do technicznych rzeczy nie jest bardzo trudny. Są dużo trudniejsze zawody wokół nas i uwierz mi, można nauczyć się bycia inżynierem, czy bycia żołnierzem, czy wielu innych zawodów, czy lekarzem jest trudniejsze niż nauczenie się, jak otwierać i zamykać transakcje na Forex. Ważne jest, jak robić to systematycznie i skutecznie, w takim sensie, żeby w dłuższej perspektywie było to dochodowe. Więc to <clears throat> jest największą trudnością, bo co do technicznych rzeczy to to jest proste, choć nie jest łatwe. To naprawdę nie jest łatwe i trzeba dobrze się do tego przygotować, trzeba zdobyć wiedzę, trzeba przepraktykować, trzeba zdobyć doświadczenie, ale ostatecznie wystarczy komputer, połączenie z internetem i już można zarabiać. Zarabiać w takim sensie, że jeżeli zaczynasz grać naprawdę, to powinieneś być przygotowany i powinieneś wiedzieć, co robisz, bo jeżeli wchodzisz na zasadzie o, bo otworzę konto i skoro może tylko iść do góry albo do dołu, to po prostu prawie jak rzut monetą uda mi się, to tak nie rób, bo stracisz pieniądze. Jak widzisz, wykresy mogą być różne, na innych filmach mam inne wykresy, tutaj mam taką, taki system, który tak wygląda, też ciekawy, też przyjemnie wygląda, czerwone strzałki, zielone strzałki trochę podpowiadają, więc no naprawdę fajne, fajne, fajnie to wygląda. Jak chcesz wiedzieć troszeczkę więcej, to pod spodem, pod filmikiem jest taki link, gdzie przygotowałem darmowy poradnik, możesz go pobrać, wystarczy podać e-mail i pobrać sobie ten poradnik, przeczytać. Nic on nie kosztuje i z niczym się nie wiąże. Natomiast tak, jeżeli też filmik Ci się w jakiś sposób podoba, chcesz być powiadamianym o jakichś takich dodatkowych filmikach, to subskrybuj albo daj też kciuka do góry. Będę bardzo zadowolony, bo no cóż, jak się siedzi przed komputerem, to trzeba coś robić, więc ja postanowiłem sobie ponagrywać trochę filmiki. Mam z tego wielką frajdę, także Słowem wyjaśnienia. Wielkie dzięki za uwagę i życzę Ci miłego dnia. Mam nadzieję, że trochę Cię zainspirowałem. Do zobaczenia gdzieś albo w realu może, albo w którymś innym filmie.